Na początku tego roku, roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, otrzymaliśmy informację, że Stany Zjednoczone podjęły militarne działania przeciwko Wenezueli. Ameryka przeprowadziła operację, w wyniku której pojmano prezydenta Wenezueli Nicolasa Maduro. Może być to informacja zaskakująca, może się wydawać, że Stany Zjednoczone nagle zdecydowały się na wyjątkowy ruch, ruch, który pozostaje sprzeczny z regułami współczesnych stosunków międzynarodowych. Tymczasem z perspektywy historycznej takie działania nie są ani nowe, ani przypadkowe. Wpisują się one w długi ciąg wydarzeń, który już od ponad dwustu lat określa stosunki Stanów Zjednoczonych z resztą półkuli zachodniej. Pokazuje również to wydarzenie na zmieniający się na naszych oczach ład międzynarodowy. Cześć, z tej strony Bartłomiej i witam Was w pierwszym noworocznym odcinku podcastu Akademii Historii. Ostatnio wspominaliśmy o doktrynie Monroe i o izolacjonizmie, no a niedawne wydarzenia na świecie stanowią świetną okazję, żeby pokazać, jak ta doktryna funkcjonowała w praktyce. Tematem naszego odcinka będą wybrane najważniejsze interwencje Stanów Zjednoczonych w innych krajach Ameryki. Na początek warto jednak sobie przypomnieć, czym była owa doktryna Monroe, zwłaszcza że często pojawia się ona na egzaminie maturalnym. Jeżeli mamy zadanie z dziewiętnastego wieku i to zadanie dotyczy Ameryki, no to zapewne będzie to właśnie doktryna Monroe. Oczywiście zachęcam też do wysłuchania ostatniego odcinka podcastu, który dotyczył tego zagadnienia, no ale dzisiaj przypomnijmy sobie dla kontekstu, czym właśnie była doktryna Monroe. No i została ona sformułowana przez prezydenta Stanów Zjednoczonych, właśnie Jamesa Monroe, w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku w trakcie przemówienia do Kongresu Stanów Zjednoczonych. Zakładało ono, że Stany Zjednoczone nie będą ingerować w sprawy Europy, natomiast równocześnie Europa miała nie ingerować w sprawy Ameryk. Epoka kolonizacji miała się skończyć. Chodziło przede wszystkim o zabezpieczenie interesów Stanów Zjednoczonych, no bo tak jak mówił James Monroe, kolonializm stanowił zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. Zatem została sformułowana taka doktryna, ale w pierwszych latach jej obowiązywania stanowiła ona przede wszystkim deklarację polityczną. Nie miała charakteru, można powiedzieć, wyznaczającego całą politykę zagraniczną Stanów Zjednoczonych. Natomiast właśnie wraz z rozwojem U S A stała się ta doktryna Monroe istotnym elementem polityki zagranicznej U S A w kontekście Ameryki i też stosunku do Europy. Była ona ściśle związana z izolacjonizmem, czyli z doktryną, zgodnie z którą Stany Zjednoczone odcinały się od spraw Europy.
Natomiast mówiąc o samej doktrynie Monroe, tutaj trzeba pamiętać, że ona ewoluowała i istotne zmiany nastąpiły na początku dwudziestego wieku, kiedy to jeden z kolejnych prezydentów Stanów Zjednoczonych, Theodore Roosevelt, przeformułował tą doktrynę. Ogłosił on, że o ile Europa nie ma ingerować w sprawę Ameryki, no to już Stany Zjednoczone mają prawo do interwencji w Ameryce Środkowej czy w Ameryce Południowej. Chodziło o interwencję wszędzie tam, gdzie interes U S A był zagrożony. Chodziło o działania w tych państwach, które nie są stabilne politycznie, które nie są stabilnie ekonomiczne lub też tam, gdzie jest po prostu niebezpiecznie. No i właśnie między innymi to z tego wynika amerykański interwencjonizm w innych państwach Ameryki. W kolejnych latach ta doktryna, przeformułowana doktryna Monroe, przełożyła się na realne działania w regionie, od Karaibów po Amerykę Środkową. Interwencje wojskowe, kontrola finansów publicznych czy też narzucenie rozwiązań politycznych, to wszystko zaczęło się właśnie pojawiać od tego początku dwudziestego wieku. Najbardziej znane interwencje amerykańskie miały miejsce po drugiej wojnie światowej, gdy świat podzielił się na dwa rywalizujące bloki. Polityka Stanów Zjednoczonych wobec Ameryki została włączona wtedy w nową logikę globalnego konfliktu. Nabrała nowego wymiaru, chociażby przez doktrynę Trumana z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, czyli doktrynę powstrzymywania rozprzestrzeniania się komunizmu. Przy czym trzeba pamiętać, że doktryna Trumana obowiązywała na całym świecie, a nie była ograniczona tylko do Ameryki. Natomiast wracając do przykładów interwencji, to pierwszym przykładem może być Kuba. Amerykanie zdobyli wpływy w niej po zwycięskiej dla nich wojnie z Hiszpanią z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Do końca lat pięćdziesiątych wyspa pozostawała w silnej zależności gospodarczej od Stanów Zjednoczonych. Rządy Fulgencio Batisty były w Waszyngtonie postrzegane jako przewidywalne i korzystne. Jednakże sytuacja zmieniła się na Kubie radykalnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy władzę tam przejęli rewolucjoniści pod przywództwem Fidela Castro. Doszło do rewolucji kubańskiej. Początkowo nowy rząd kubański nie deklarował jednoznacznie orientacji komunistycznej, jednak nacjonalizacja majątków i też stopniowe zbliżenie się z Moskwą, ze Związkiem Sowieckim, szybko doprowadziło do zerwania relacji między Kubą a Stanami Zjednoczonymi. Właśnie Stany Zjednoczone spróbowały obalenia nowego reżimu kubańskiego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku doszło do próby inwazji w Zatoce Świń. Operacja została przygotowana przez C I A i była przeprowadzona przy użyciu kubańskich emigrantów. Miała ona doprowadzić do obalenia nowej władzy, zakończyła się jednak całkowitym niepowodzeniem. Desant został szybko rozbity, no a kompromitacja Stanów Zjednoczonych miała dalekosiężne skutki. Chociażby nowy prezydent Stanów Zjednoczonych, John Fitzgerald Kennedy, został uznany przez przywódcę Związku Sowieckiego Nikitę Chruszczowa za osobę niezdolną do przeciwstawienia się ekspansji komunizmu.
No a zatem Kuba ostatecznie związała się z blokiem wschodnim, no a rok później mieliśmy właśnie kryzys kubański związany z rozmieszczeniem sowieckich rakiet na wyspie, kiedy to właśnie Chruszczow spróbował sił Stanów Zjednoczonych. Był to chyba najgorętszy moment zimnej wojny. Jednym z wcześniejszych, a zarazem klasycznych przykładów zimnowojennej interwencji Stanów Zjednoczonych była Gwatemala. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku demokratyczne wybory wygrał tam Jacobo Arbenz, który rozpoczął reformy gospodarcze. Była to też reforma rolna, która uderzała w interesy amerykańskich korporacji, no i te działania zostały w Waszyngtonie przedstawione jako zagrożenie komunistyczne. Rząd Gwatemali nie był jednoznacznie związany z Z S R R, no ale mimo wszystko Stany Zjednoczone poprzez C I A przeprowadziły tajną operację, która doprowadziła do destabilizacji sytuacji w Gwatemali, no i do obalenia prezydenta Arbenza. Jeszcze bardziej znanym przypadkiem ingerencji pośredniej były wydarzenia w Chile na początku lat siedemdziesiątych. Tam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku prezydentem kraju został Salvador Allende, czyli lider lewicowej koalicji. Doszedł on do władzy również w wyniku demokratycznych wyborów, no ale jego program obejmował nacjonalizację kluczowych sektorów gospodarki oraz zacieśnienie relacji z krajami bloku wschodniego. W Waszyngtonie zaczęto się zatem obawiać, że Chile stanie się kolejnym państwem socjalistycznym w Ameryce Łacińskiej. Stany Zjednoczone prowadziły więc działania mające na celu osłabienie rządu Allende, no i tutaj wykorzystywano zarówno presję gospodarczą, jak i tajne operacje wywiadowcze. No i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku doszło do zamachu stanu, w wyniku którego władzę objął w Chile Augusto Pinochet. A zatem choć U S A oficjalnie nie brało udziału w puczu, no to ich wsparcie dla sił opozycyjnych odegrało istotną rolę w zmianie władzy. Przykładem bezpośredniego użycia siły przez Stany Zjednoczone była interwencja w Dominikanie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Po obaleniu i śmierci wieloletniego tamtejszego dyktatora Rafaela Trujillo i po chwilowym okresie stabilizacji kraj pogrążył się w chaosie politycznym. Gdy wybuchła wojna domowa, Stany Zjednoczone ogłosiły, że istnieje ryzyko przejęcia władzy właśnie w Dominikanie przez siły lewicowe. No i to było postrzegane jako szansa na kolejną Kubę, na drugą Kubę na Karaibach. A zatem w odpowiedzi amerykańskie wojska wkroczyły do Dominikany oficjalnie w celu ochrony obywateli Stanów Zjednoczonych i przywrócenia porządku. Interwencja doprowadziła do stabilizacji sytuacji, no ale jednocześnie potwierdziła to, no, że Stany Zjednoczone otwarcie prowadzą działania militarne w rejonie. Kilkanaście lat później miały miejsce kolejne interwencje, tym razem w Ameryce Środkowej, a nie na Karaibach. Istotnym przypadkiem była tutaj Nikaragua. Tam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku lewicowy front sandinistowski obalił dyktatura, która tam panowała od wielu lat. To w Waszyngtonie zostało odebrane jako kolejny sygnał rozszerzania się wpływów komunistycznych, no i Stany Zjednoczone postanowiły działać.
Nie zdecydowały się na bezpośrednią inwazję, tylko zamiast tego zaczęły oddziaływać pośrednio na sytuację poprzez finansowanie i szkolenie oddziałów kontrrewolucyjnych, znanych jako Contras. Te oddziały Contras prowadził walkę z rządami sandinistów. Formalnie zatem Stany Zjednoczone nie były stroną konfliktu, lecz ich rola była tutaj kluczowa dla przebiegu tych działań. Wojna domowa w Nikaragui trwała latami, więc można by powiedzieć, że widać, że czasem interwencje Stanów Zjednoczonych nie były chwilowe, ale mogły właśnie rozciągać się na lata. No i też trzeba pamiętać w kontekście Nikaragui o Hondurasie, bo był on istotnym, można by powiedzieć, elementem działań Stanów Zjednoczonych. Honduras nie był bezpośrednio celem interwencji, ale pełnił funkcję zaplecza logistycznego i politycznego dla operacji amerykańskich w rejonie. Na terytorium Hondurasu znajdowały się bazy wojskowe i obozy szkoleniowe, no a sam rząd tego państwa był silnie uzależniony od amerykańskiej pomocy wojskowej i też finansowej. Zatem tutaj ingerencja przybrała formę wpływania na instytucje państwowe, na armię, na kierunek polityki. Natomiast jednym z najbardziej jednoznacznych przykładów otwartego użycia siły oprócz Dominikany przez Stany Zjednoczone była interwencja w Panamie pod koniec lat osiemdziesiątych. Państwo to miało dla Stanów Zjednoczonych bardzo istotne znaczenie, istotne znaczenie strategiczne, oto ze względu na kanał panamski, czyli kluczowy szlak handlowy i wojskowy, który tam się znajduje. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym wojska amerykańskie wkroczyły właśnie do Panamy, no i celem było obalenie rządów generała Manuela Noriegi, który był dotychczasowym sojusznikiem U S A. Z czasem jednak stał się on dla Waszyngtonu niewygodny i nieprzewidywalny, a zatem Stany Zjednoczone przeprowadziły interwencję. Oficjalnie uzasadniono ją walką z handlem narkotykami, z koniecznością ochrony obywateli amerykańskich, no i też obroną demokracji. Operacja trwała zaledwie kilka tygodni, no i zakończyła się szybkim sukcesem militarnym. Noriega został schwytany i przewieziony do Stanów Zjednoczonych, gdzie stanął przed sądem. Z perspektywy międzynarodowej interwencja Stanów Zjednoczonych w Panamie była jednym z pierwszych przykładów właśnie tak jawnej interwencji po zakończeniu najbardziej ostrej fazy zimnej wojny. Pokazywała, że mimo zmieniania się globalnego układu sił, Ameryka Łacińska cały czas pozostaje obszarem, w którym Stany Zjednoczone są gotowe użyć siły bez mandatu ze strony prawa międzynarodowego. Dla wielu państw regionu był to również sygnał, że doktryna Monroe w jakimś zakresie cały czas obowiązuje, nawet jeśli zmienia się stopniowo język, jakim się ją uzasadnia. Tutaj znowu uzasadniano właśnie interwencję obroną Stanów Zjednoczonych, obroną demokracji, a nie już zwalczaniem komunizmu. Zresztą po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy rozpadł się Związek Sowiecki, zniknęło właśnie to ideologiczne uzasadnienie interwencji w postaci walki z komunizmem. Nie oznaczało to jednak wycofania się Stanów Zjednoczonych z aktywnej polityki wobec rejonu. Interwencję zaczęto właśnie tłumaczyć inaczej, tak jak wcześniej powiedziałem, ochroną demokracji, praw człowieka, stabilności gospodarczej, no czy po prostu bezpieczeństwa międzynarodowego. Mechanizm jednak pozostawał taki sam. Waszyngton rezerwował sobie prawo do oceny sytuacji wewnętrznej państw Ameryki Łacińskiej, no i do reagowania, gdy uznał to za konieczne. Warto tutaj wspomnieć, że opisane interwencje, chociażby w Kubie, w Nikaragui, w Dominikanie czy też w Chile, to nie były jedyne interwencje, które Stany Zjednoczone przeprowadzały. Było ich więcej, chociażby w pierwszej połowie dwudziestego wieku Stany Zjednoczone działały w Haiti, no a w latach osiemdziesiątych w Salwadorze, gdzie wspierały swoich sojuszników. Innym przykładem jest również Grenada, gdzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Stany Zjednoczone dokonały zbrojnej interwencji po lewicowym zamachu stanu. Są to jednak interwencje, których dokładniej nie będziemy tutaj omawiać. Obecnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku widzimy wprost, że zastosowanie doktryny Monroe cały czas jest aktualne, że jest ona stosowana w celu ochrony interesów Stanów Zjednoczonych. To, jakie przyniesie skutki interwencja w Wenezueli, będziemy mogli obserwować na własne oczy. No a sama historia interwencji Stanów Zjednoczonych w Ameryce nie jest więc jedynie opowieścią przeszłości. Jest to również nasza rzeczywistość, zwłaszcza w czasach, gdzie doktryna Monroe czy też izolacjonizm znowu zaczynają odgrywać coraz większą rolę w polityce Stanów Zjednoczonych. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w kolejnych.